Witam oczywiście przedstawicieli mediów, ale przede wszystkim witam autorów zwycięskich projektów, bo to tutaj dowiemy się właśnie, które projekty i którzy autorzy zwyciężyli we Włocławskim Budżecie Obywatelskim w tym roku. Witamy w Zespole Szkół Elektrycznych, bo tutaj właśnie się znajdujemy. Dlaczego w tym miejscu, to już tutaj goście na konferencji bliżej o tym powiedzą, a w konferencji będą uczestniczyć prezydent Włocławka, pan Krzysztof Kukucki.
Dzień dobry.
I koordynator Włocławskiego Budżetu Obywatelskiego, pan Jakub Sosiński.
Dzień dobry.
Oddaję głos panu prezydentowi.
Szanowni Państwo, może nie w liczbach, ale jednak tegoroczna edycja budżetu obywatelskiego była wyjątkowa i była prawdziwym świętem demokracji lokalnej, bo oprócz faktu, że 109 wniosków zostało zgłoszonych, ostatecznie mieszkańcy wybierali spośród 63, to zaangażowanie wnioskodawców było w tym roku nadzwyczajne. Naprawdę na każdym osiedlu budżet obywatelski był widoczny nie tylko z uwagi na to, że my tą aktywność społeczną reklamujemy, ale przede wszystkim dzięki Wam, dzięki wnioskodawcom, dzięki osobom, które się zaangażowały i dzisiaj możemy dzięki temu też Was tutaj gościć i opowiedzieć o tym budżecie obywatelskim. Ta edycja też jest wyjątkowa, bo zrobiliśmy naprawdę dużo, żeby nie było żadnych wątpliwości co do wyboru projektów. Wprowadziliśmy weryfikację SMS-ową przy głosowaniu elektronicznym, więc z pewnością, z dużym prawdopodobieństwem mogę powiedzieć, że naprawdę te projekty, które zostały wybrane w tegorocznej edycji, są naprawdę wywalczone przez wnioskodawców i wielki szacunek w stosunku do Was. Patrzę tutaj właśnie na osoby, które za chwilę będą od nas odbierały potwierdzenie wyboru ich projektów, że naprawdę zrobiliście wielką robotę. To właściwie tak jakbym nic nie powiedział, bo i balony, i reklamy, i takie działania door to door, to wszystko przełożyło się na świetny wynik. Przy takiej weryfikacji ponad 10 tysięcy oddanych głosów, 7,5 tysiąca bez chyba kilku osób, które wzięły udział w głosowaniu. To jest naprawdę świetny wynik naszego miasta i Tak dla porównania, jak rozmawiałem z Kubą 2 dni temu, to Warszawa w budżecie obywatelskim Warszawy by musiało być oddanych 200 tysięcy głosów, a chyba tak nie jest. Więc bądźmy z siebie dumni, bo ja jestem z was dumny, jestem dumny z tych osób, które głosowały, które poczuły, że mają realny wpływ na to, co się w naszym mieście dzieje. Mi osobiście bardzo mocno na tym zależy. Budżet obywatelski jest elementem większej całości, bo przecież wiecie Państwo doskonale, że właściwie nie ma miesiąca, żebyśmy nie ogłaszali kolejnych konsultacji społecznych, kolejnych ważnych dla mieszkanek i mieszkańców naszego miasta sprawach, bo tak też widzę nasze miasto, że to jest nasza wspólnota, nasz wspólny dom, o który razem powinniśmy dbać i wzajemnie siebie słuchać, ze sobą wzajemnie rozmawiać i dzięki temu o ten nasz wspólny dom lepiej dbać. Może przydługo, jak zawsze, ale oddaję głos do osoby, której też się należą podziękowania.
Jak zawsze.
Kuba oczywiście nie jest sam, pracuje w większym zespole, ale jak wiecie, bo to też słyszę od was, że jest tą osobą, do której zawsze można przyjść, zawsze można zadzwonić, zawsze można porozmawiać i nigdy nie jest się odprawionym z kwitkiem, zawsze wspólnie szukacie dobrego, optymalnego rozwiązania, więc Jakub Sosiński, myślę, że dobry duch budżetu obywatelskiego i dobry duch też konsultacji społecznych dzisiaj obecny ciałem również z nami. Oddaję głos.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Ja już tylko króciutko, słuchajcie, bo dzisiejszy dzień to święto partycypacji. Jutro mamy Mikołajki, więc to już dziś rozdajemy prezenty, ale to jest święto wasze. Ja z całym zespołem Urzędu Miasta Włocławek staramy się tylko być, że tak powiem, waszym narzędziem. To jest ten moment, kiedy wy przejmujecie władzę, bierzecie sprawy w swoje ręce, a naszym zadaniem jest to, żeby przeprowadzić tą procedurę dla was, jak najlepiej potrafimy. Tak jak pan prezydent wspomniał, w tym roku było dużo zmian. Wprowadziliśmy nowe tutaj obwarowania, nowe zasady głosowania i dla nas ten rok jest jakby takim startem w nowym kierunku. I teraz na podstawie zebranych doświadczeń i na podstawie tej też doświadczenia autorów projektów zwycięskich, z którymi współpracujemy i będziemy współpracować tak jak do tej pory, będziemy się rozwijać, będziemy zmieniać, będziemy ewaluować całą procedurę. Sprawdzimy, co zadziałało dobrze, co może działać jeszcze lepiej i mamy nadzieję, że widzimy się w przyszłym roku i dalej razem zmieniamy Włocławek. Ale tak jak mówiłem, dzisiejszy dzień należy do Państwa, do autorów projektów, do mieszkańców, więc jeżeli możemy, Panie Prezydencie, zaprosimy tutaj głównych bohaterów dzisiejszego wydarzenia, żeby towarzyszyli nam na tej scenie. Jak już Państwo wiecie, spotkaliśmy się w Zespole Szkół Elektrycznych nie przez przypadek, dlatego że rozpoczynając od kategorii instytucjonalnej, pierwszym projektem, Który zdobył największą ilość głosów, jest wspólny projekt Zespołu Szkół Elektrycznych drugiego LO imienia Mikołaja Kopernika i Szkoły Podstawowej nr 22 we Włocławku. Projekt nazywa się Nowoczesne Zadamcze. Jego autorem jest pan Łukasz Mikołajczak, ale ja zapraszam, proszę bardzo, przedstawicieli zespołu projektowego tego projektu.
Potwierdzenie, że się wszystko zgadza.
Zapraszam dyrektorów, proszę bardzo.
Gratulacje. Bardzo dziękuję za zaangażowanie.
Zapraszam oczywiście Państwa.
Dziękuję. Bardzo dziękuję. Tutaj. To już poprosimy Was, żebyście zostali.
Tak, zostańcie proszę Państwo z nami, jest nam bardzo miło i za chwilkę na pewno przejdziemy do podsumowania. Pozostajemy w kategorii instytucjonalnej. Drugim projektem, który zdobył drugą ilość głosów, jest pan Jakub Steinwald, autor projektu Mural Krzysztofa Kamila Baczyńskiego na Baczynie. Więc zapraszam pana Jakuba i gratulujemy serdecznie.
Gratulacje. Proszę uprzejmie. Dziękuję. I też zapraszamy.
Trzeci projekt w kategorii instytucjonalnej, autorem jest pani Barbara Moraczewska. Projekt to Wzrok badamy, dzieciom pomagamy. Bardzo fajny projekt badania wzroku wśród dzieci w wieku 7 lat. Niestety nie ma pani Barbary, ale gratulujemy. Dzięki serdecznie. Projekt numer 4. Witamy panią Ewę Krystynę Cieślak ze Szkoła Podstawowa nr 12. Mały ogródek w wielkim mieście.
Dziękuję, panie dyrektor. Zapraszam. W stanie recydywy jesteście, tak naprawdę.
Pierwszy nasz projekt. Przechodzimy do kategorii ogólnomiejskiej. Największa ilość głosów, zdecydowane zwycięstwo. Zapraszamy autora wraz z zespołem projektowym, pan Wiesław Wnukowski. Prosimy serdecznie. Nie sklepisko, ale będzie nowe boisko, czyli boisko do koszykówki ulicznej wraz z miejscami postojowymi w Michelinie. Zapraszamy serdecznie.
Brawo, panie Wiesiu. Bardzo gratuluję. Nie, to jest pana zasługa, to gratuluję. Tak jest, tak jest. Gratuluję, proszę bardzo. I zapraszam. Gratulacje. Gratulacje. Dziękuję. Uwaga.
Zapraszamy autora projektu, który zrobił dużo szumu w internecie i wzorowo przeprowadzona promocja, to trzeba przyznać. Panie Piotr Zapiec, zapraszamy serdecznie. Boisko wielofunkcyjne przy ulicy Płockiej, Piotr Zapiec i zespół projektowy również. Proszę.
Dziękuję i gratuluję.
Gratulacje, gratulacje, dobra robota.
Dzięki wielkie. Dziękuję.
No i zapraszamy teraz panią Marię Sztar. Ćwiczenia gimnastyczne poprawiające kondycję seniora. Zapraszamy serdecznie. To jest projekt, który wygrał również w zeszłym roku. Tak jest.
Znowu, w stanie recydywy jesteście.
Zapraszamy, zapraszamy razem.
<laughs> Gratulacje, proszę uprzejmie. Gratulacje. Czyli ćwiczenia się spodobały. Super.
No i projekt, który jest z nami już od wielu lat. Cieszymy się, że również w tym roku zyskał uznanie mieszkańców. Zapraszamy autorkę projektu, panią Marię Pierzchałę, czyli Senioralia 2026 przed nami.
Pani Mario, gratulacje. Proszę uprzejmie.
Kolejnym projektem, który zyskał uznanie mieszkańców w tegorocznym głosowaniu i na pewno fajnie urozmaici nasze włocławskie ulice, to projekt Fajansiaki, nowi bohaterowie Włocławka. Zapraszamy autora, pan Mariusz Pydrych. Prosimy serdecznie.
Gratulacje. Dobra robota. Dzięki wielkie.
I to jest pierwszy przypadek. Jeden autor, dwa projekty. Drugi projekt pana Jakuba Steinwalda. Wielki talerz fajansu włocławskiego w Parku na Słodowie. Panie Jakubie, zapraszamy serdecznie.
Panie Jakubie, że pan tak promował miasto, jak pan projekty swoje promuje tak skutecznie.
Promuję, promuję. I to są zwycięzcy tegorocznej edycji Włocławskiego Budżetu Obywatelskiego. Za chwilkę tutaj wszystkich Państwu zaprezentujemy, ale cieszę się ogromnie, że jest nas tutaj 10 autorów, 10 projektów. Taka ilość głosów, jestem pewien, że będziemy się dalej rozwijać, będziemy pobijać nowe rekordy, które od tego roku sobie wyznaczyliśmy. Widzimy się w przyszłym roku. Mam nadzieję, że razem zmieniamy Włocławek.